Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Chciałem pogratulować drużynie Unii, bo wyszła na drugą połowę zdeterminowana i, i tak naprawdę to te trzy bramki, które strzeliła, to, to jest odzwierciedlenie tego, co się działo na tym boisku w drugiej połowie. No na pewno nie ukrywam, że w przerwie, gdyby mi ktoś powiedział, że ja ten mecz przegram, to bym po prostu w to nie uwierzył. No ale to jest piłka nożna. Gra się dziewięćdziesiąt minut, a moja drużyna o tym zapomniała. Na pewno popełniliśmy rażące błędy w defensywie i, i konsekwencją tego padły bramki dla Unii. No, oczywiście też trzeba oddać e, też to, że, że Unia atakowała, dążyła do, do strzelenia tych bramek i zasłużenie dzisiaj w tym meczu wygrała.
Jeśli chodzi o sam mecz, mecz w wykonaniu naszym, mecz dwóch połówek. Pierwsza połówka bardzo słaba, w zasadzie całkowita dominacja Wisły. Po przerwie jednak oglądaliśmy zupełnie inny mecz. Moi zawodnicy wykazali się olbrzymią determinacją w drugiej połowie, chęcią odniesienia zwycięstwa. Zmiany, które przeprowadziliśmy w przerwie, również przyniosły pożądany skutek. Ja się niesamowicie cieszę, że mogę w końcu do Państwa przyjść po wygranym meczu. Powiedziałem zawodnikom, że, że dzisiaj nie gramy tylko o trzecioligowe punkty, ale również o to, żeby na świętach było w domu spokojnie, radośnie. To się na pewno udało. Teraz mamy w sobotę pauzę, możemy, możemy spokojnie świętować, popracować i, i świętować i przygotować się do tego kolejnego meczu. Zmieniliśmy przede wszystkim nastawienie. Ja bardzo obawiałem się zespołu Wisły Sandomierz, znam bardzo dobrze ten zespół, jak i również chłopaków grających w tym zespole. Bardzo obawiałem się Wisły i, i podeszliśmy do tej pierwszej połowy szczególnie bardzo tak ostrożnie, troszkę może nawet zbyt defensywnie. W przerwie nie mieliśmy już nic do stracenia. Przeszliśmy na, na dwóch napastników. Chłopcy sami się mobilizowali, gdyż, gdyż w Dalinie również przegrywaliśmy jeden zero. Udało się szybko tą bramkę strzelić. W zasadzie scenariusz się powtórzył. Kolejne bramki, powiem szczerze, książkowe, takie, które, które, które na treningach dość często robimy. Bardzo się cieszę, że, że to przyniosło pożądany efekt. Adi to tam przy, przy jednej interwencji dostał w mięsień czworogłowy. Robert przy takiej piłce stykowej upadł na wyprostowaną nogę. No, na chwilę obecną nie wiemy, to prawdopodobnie coś, coś tam się dzieje z mięśniem dwugłowym. Dlatego też ta, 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 ta przerwa świąteczna dla nas jest, jest w tym momencie korzystna i takim wybawieniem.